Jedziemy rowerami do Estonii i dzisiaj pokażę Wam, co ze sobą zabieram na 6 dni podróży. W przedniej sakwie mam outfity. Outfit pierwszy, outfit drugi, outfit trzeci, outfit czwarty, outfit piąty. Okulary customy i tu jest napisane jazda i kindness. I takie oksy, gdyby nie świeciło słońce. Różowe, szybkie. I jeśli będzie padał deszcz, zabieram ze sobą taką kurtkę przeciwdeszczową, a jeśli będzie zimno, to mam taki long sleeve z wełną merino. W tej sakwie mam jeszcze trzy topy sportowe, piżamkę i wszystkie pięć outfitów, które Wam już pokazałam. W tylnej sakwie mam bieliznę, mikrokosmetyczkę, <laughs> japonki. Z przodu są żelki, sanitizer i rękawiczki i chyba ze dwa żele. W tej sakwie pod ramą mam plasterki, leki przeciwbólowe, których mam nadzieję nie będziemy używać, izotoniki, dwie takie dętki i system naprawczy, zestaw naprawczy. Dwa bidony, jeden na wodę, drugi na izotonik. I stwierdziłam, że finalnie zamiast butów SPD zabieram zwykłe adidasy do biegania, bo będzie wygodniej i w piasku, nad morzem i boję się, że po prostu za mocno spuchną mi nogi, bo będę miała okres na wyjeździe.